Cześć kochani, chciałabym Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób można skleić taki wózeczek z magicznego kociołka. Wózeczek trzy D. Kupując go w magicznym kociołku dostaniecie dwa tak naprawdę wózeczki. Jeden taki malutki, który przepięknie wygląda, a drugi taki większy. Więc tak naprawdę możecie wykorzystać te dwa wózeczki do dwóch prac. Nie ma w tym najmniejszego problemu. Jeden jest właśnie taki wielki, taki malutki, a drugi większy. Może zabieramy się do pracy. Wyciągnąć e, tekturki z całego listka. To nie jest żaden problem, jeżeli chodzi o magiczny kociołek. Wychodzą one bardzo łagodnie, bez najmniejszego jakiegoś tam, bez najmniejszej siły. Także bezproblemowo można je wyciągnąć z tej tekturki. One są bardzo delikatnie tak naprawdę przytwierdzone do listka. Więc dobra, już Wam pokazuję, już nie gadam, tylko zapraszam do oglądania, w jaki sposób można skleić taki wózeczek.
Ok. Zobaczcie. W taki sposób mam gotowy już wózeczek. Pędzelkiem, to co widzieliście, że przecieram, to zbierałam sobie nadmiar kleju. Czasami wiadomo, w tekturce wypłynie gdzieś tu na brzegu, ale zobaczcie, przez to, że sobie przetarłam pędzelkiem, to zupełnie tego nie widać. Ten klej zniknął. Nie ma go nigdzie. Więc kochani, mamy złożony wózeczek, więc w tym momencie już są dwa do kompletu. I zobaczcie, niewiele trzeba, naprawdę. dziesięć minut i mamy gotowy wózeczek. Także jest to bardzo prosty model do składania, a przy tym bardzo efektowny. Wygląda pięknie. W boksie na pewno będzie ślicznie wyglądał. Ok, dziękuję kochani, że obejrzeliście mój filmik. Zapraszam Was na następny tutorial bądź następny live i do zobaczenia. Pa, pa. Hej!